To musisz zrobić, będąc w Nowym Jorku. Dzień zaczęłyśmy od najgorszego fast fooda na świecie, czyli Wendy's. Jak chcecie dowiedzieć się, dlaczego najgorszego, to zapraszam Was na mój profil do poprzedniego filmiku. Po tym cudownym koncercie dojechałyśmy na najdroższą stację komunikacyjną w całym rejonie Nowego Jorku. Zdjęcia nie oddają ogromu pomników upamiętniających 9/11. Chwile tam spędzone były po prostu dla nas przytłaczające. Ciężko się tam stało i patrzyło na te wszystkie imiona poległych ludzi. Potem całkowicie przypadkowo spotkałyśmy ten piękny kościółek. A zaraz przy Wall Street możecie sobie zrobić jedną z najpiękniejszych pamiątek, które przywiozłam z całego Nowego Jorku. A potem udałyśmy się na Dumbo, czyli do miejsca, w którym mieszkał Dan Humphrey. Godzinowo trafiłyśmy po prostu idealnie, bo most wyglądał jak namalowany. Nie ma złego momentu, żeby pójść na spacer po Brooklyn Bridge, ale znowu nam się udało perfekcyjnie i trafiłyśmy na zachód słońca. Wisienką tego dnia było pójście na punkt widokowy Top of the Rock. Od początku wiedziałam, że chcę właśnie iść na Top of the Rock, żeby zobaczyć Empire State Building w pełnej okazałości. To było spełnienie moich najskrytszych marzeń, żeby zobaczyć Nowy Jork w takiej odsłonie. To był naprawdę mega udany dzień.